No cześć, witamy Was z Gran Canarii.
Pokażemy Wam dzisiaj naszą ulubioną wyspę, gdzie bardzo lubimy spędzać urlop.
Tak, pokażemy Wam troszeczkę tego naszego urlopu, także zapraszamy. W tym filmiku pokażemy Wam hotel, w którym spędzaliśmy urlop. Nazywa się on Don Gregory by Dunas i znajduje się w miejscowości San Augustin. Tu jest nasz pokój. Tu jest Przemek. <laughs> Tu jest klatka schodowa. Z tej strony są windy. Ale w ogóle nie słyszymy tych wind w pokoju. Jedyne, co słyszymy w pokoju, to ocean. Mamy pokój z widokiem na ocean. Później go pokażemy. Jak będzie w nim czysto. <laughs> Na razie nie. <laughs> Wróciliśmy właśnie z plaży. Panie nam posprzątały yy, pokój, więc <laughs> możemy się nim pochwalić, bo jest w dobrym stanie. Yy, także pokażę Wam, jak wygląda pokój. My jesteśmy w pokoju pięćset dziewiętnaście, tak? Tak, my jesteśmy w pokoju pięćset dziewiętnaście. Tutaj jest wejście. Jest taki korytarzyk na wejściu. Tu jest szafa. Tu w szafie można sobie powiesić ciuchy. Tam są też takie półeczki. Nie ma jakoś super dużo miejsca, ale wystarczająco. I tu są drzwi drugie do tego przedpokoju. To jest fajne, bo jak zamkniemy te drzwi, to nie słyszymy nic, co się dzieje na korytarzu w nocy. Więc na pewno ym, pozwala nam to lepiej spać. Zaraz obok drzwi jest łazienka i łazienka jest w takim systemie otwartym na pokój. Tak jak widać, o, tutaj jest umywalka, suszarka, ręczniczki. Tu jest toaleta. Tutaj wiszą ręczniki też. No i tu jest prysznic. Do niego wchodzi się tak. Jest prysznic, tam są, tam jest żel pod prysznic też w tych pojemniczkach, szampon, takie rzeczy. Także bardzo fajnie. O, a tu jest ręczniczek do nóg, świeży. I tu jest wielkie, podwójne łóżko. Całkiem wygodne, całkiem wygodne. Znaczy ja to zawsze mówię, że jest niewygodne, ale mnie wszystkie łóżka hotelowe nie pasują. Tam jest taka kanapa. Tutaj jest, a tutaj jest yy, taki, takie biurko z różnymi naszymi ciuchami, pierdołami i oczywiście bałaganem. I w pokoju jest też balkon.
Balkon.
Balkon!
<laughs> Balkon.
Mirador de balcon! Tylko nie ten balkon.
Balkon jest super widokiem na ocean. Tu jest zaraz przed hotelem jest plaża. No, balkon wygląda tak standardowo. No, są dwa krzesełka, tutaj się suszą nasze ręczniki. Nic specjalnego. Tu jest basen. E, tutaj jest hotelowy bar. No troszkę wadą jest to, że mamy e, ten pokój nad, e, nad tym barem, bo słychać w nocy ludzi, jak tam siedzą i się dobrze bawią, ale to nie jest aż taki duży problem. W większości przypadków ich zagłusza ocean. O, a tutaj mamy jeszcze lodówkę. No co ty <laughs> robisz? O, tutaj mamy lodówkę, w lodówce mamy schowane cukierki. <laughs> Kupiliśmy sobie w Sparze cukierki i mamy je skitrane tam. <laughs> Nie, w Lidlu je kupiliśmy. Tak. Tak. No, także yy, w skrócie pokój wygląda tak. Jest bardzo przyjemny. O, są zasłony, którymi sobie można e, okna zasłonić. Są takie firanki, także to też fajnie, bo daje trochę prywatności. We wszystkich takich przestrzeniach a, tranzytowych, jak można to nazwać, trzeba nosić maseczki. E, bufet jest normalnie szwedzki, e, ale jak, jeżeli podchodzi się po jedzenie, trzeba mieć maseczkę. Przy stoliku i na basenie oczywiście nie trzeba mieć maseczki. Ale podchodząc do baru przy basenie trzeba mieć maseczkę. O, recepcja. Widać nas. Tu jest hol hotelowy, tam na końcu jest restauracja. I tu jest basen z leżakami, który jest też czyszczony. <laughs> Tutaj jest stoliki w barze. I tu jest bar hotelowy. Bardzo dobre drinki, bardzo dobre. O, a tutaj jest ocean. Także wieczorem, pijąc drinka, można sobie posiedzieć, popat- posłuchać oceanu i posiedzieć nad oceanem. Idziemy teraz wyjściem na plażę, bo hotel fajnie jest zorganizowany, ma swoje wyjście na plażę, nie trzeba obchodzić hotelu dookoła. Dobra, to po schodkach. Ja tu pokażę. A tutaj są takie prysznice. Można sobie się opłukać, wracając z plaży, i sobie nogi można opłukać. A wyjście na plażę jest tutaj. O, tutaj jest wyjście. Tutaj jest Infinity Pool. To jest taki mały basen. Tu też są leżaki wśród tych palm, fajnie.
Tu jest Infinity Pool. Też fajny, ale woda jest w nim zimniejsza. Nie wiem dlaczego, czy to jest tylko... Ty, dlatego, że on jest zacieniony pewnie i nie nagrzewa się tak w ciągu dnia. O, papugi! Papugi! A, schowały mi się, nie nagram. Idziemy na plażę, nie?
Idziemy. No i przez COVID restrykcje tylko osiem osób w basenie.
A, tak, osiem osób w basenie może być, ale szczerze mówiąc nie widziałam tu jeszcze ośmiu osób w tym basenie naraz.
Ja nikogo jeszcze nie widziałem.
No właśnie, my tylko zamoczyliśmy stopę. O, tutaj jak się wraca z plaży jest yy, od razu płyn do dezynfekcji. No i tu jest wyjście na plażę. Chodzimy. Tutaj trzeba się odbić kartą, jak się wraca. I tutaj przy tym wyjściu jest taka promenada. Przy samym hotelu jest promenada. Tutaj się ciągnie dalej. Ona się ciągnie w obie strony, także można sobie rano pójść na spacer, to jest bardzo fajne. No i oczywiście jest plaża. Tu jest zejście do plaży. Także fajnie, można sobie zejść. Tutaj na plaży też są jakieś leżaki, one są płatne. Od rana jest sporo biegaczy na, na tej plaży. Sporo ludzi biega. Tu przy plaży można sobie też opłukać nogi. O, a tu jest cennik leżaków za cały dzień. Idziemy sobie promenadą przed śniadankiem. Trzeba nabrać apetytu, trzeba się poruszać. Także zrobimy sobie pewnie ma- mały spacerek i wrócimy na śniadanie. Może trochę nagramy to śniadanie. Co, co ty myślisz?
Myślę, że to jest dobry pomysł.
Nagramy, nagramy bufet. Generalnie jak nagramy śniadanie, to tak jakbyśmy nagrali każdy posiłek, bo ten bufet wygląda tak samo, tylko zmieniają się dania. A, no i w restauracji e, napoje wszystkie podają, podaje obsługa. E, tylko że ten hotel jest też czterogwiazdkowy, to jest taki też hotel bardziej fancy. E, i, I w sumie nie wiem, czy to wynika z kowida, czy wynika z tego, że ten hotel jest taki, jaki jest. Jesteśmy pierwszy raz w takim fancy hotelu. Najczęściej wybieramy jakieś tańsze opcje. Tutaj się udało tylko ze względu na COVID mieć go w dobrej cenie. Więc my nie wiemy, jak to wygląda w takich fancy hotelach. <laughs> Dlatego nie wiemy, czy to, że drinki podaje obsługa, to jest dlatego, że tak tam jest zawsze, czy dlatego, że jest COVID. Nie jesteśmy w stanie tego określić. A te restrykcje związane z kowidem, to, że trzeba nosić maseczkę, naprawdę nie przeszkadza. No po prostu podchodząc do bufetu trzeba założyć maseczkę, jak się jej nie ma, to tam obsługa zwraca uwagę, że nie ma się tej maseczki. Także no nie wiem, nie widzę w tym problemu. Przy basenie się jest bez maseczki, na plaży się jest bez maseczki, przy stoliku się jest bez maseczki. Ocean.
Tam widać słoneczko. I tutaj nasz hotel. Jak widać, wszystko jest za taką delikatną mgłą. No, trafiliśmy taką pogodę. W ciągu dnia też jest ta pogoda zmienna. Czasem są chmury, czasem jest słońce. Tak trafiliśmy, też tak można trafić tutaj na Kanarach. Natomiast jest ciepło, jest bardzo ciepło. I mimo tego, że są te chmury, opaliliśmy się tak, że wszystko nas boli. Więc wydaje mi się, że to, te chmury nie są problemem. A nawet jakby z naszych doświadczeń wiemy, że te chmury a, są fajne, bo dają odpocząć od słońca. My jak byliśmy tutaj ostatnio, to byliśmy tak zmęczeni słońcem, że specjalnie jechaliśmy na północ wyspy, żeby odpocząć, bo tam były właśnie chmury. O, jak widzicie, tam jeździ taki traktorek. On codziennie sprząta tą plażę. Także codziennie ta plaża jest czyszczona. I też wszystkie plaże są topless. Kobiety są to, dużo kobiet jest topless na plażach, także tak jest po prostu tutaj. Trzeba być na to przygotowanym, kiedy się przyjeżdża. Ja uważam, że super, bo sama z tego korzystam.
Jest fajny bufet. I tutaj przed wejściem do bufetu zawsze, to znaczy nie, na lunch nic nie ma tutaj. Na jedną porę dnia nie ma tutaj nic, natomiast tak to albo są właśnie soczki, albo jakieś specjalne jedzenie. Co ciekawe, od rana można sobie do śniadania sypnąć prosecco. Mamy kieliszki, mamy prosecco i możemy sobie od rana... My sobie bierzemy soczek, żona mi naleje soczek, tak. Dzięki.
Pomarańczowy?
Pomarańczowy. Soczków jest co niemiara. Każdy jest o innym smaku. Są truskawkowe, są ananasowe, są nieokreślonego smaku, są papajowe. To jest chyba jabłkowy i pomarańczowy.
Tak.
No, idziemy.
Bierzemy tam, gdzie zwykle?
Tak, idziemy tam, gdzie zwykle. I wchodzimy sobie na jadłodajnię. I się dzieli na dwie części. Mamy tutaj taki bufet, gdzie możemy sobie wybrać. Mamy szynki, mamy sery, mamy owocki, mamy pieczywo. Z drugiej strony mamy, tam mamy, już idziemy, pokażemy. Tutaj mamy, o, bar sałatkowy, sałatki, mamy mikrofale, mamy mleko, mamy płatki, można sobie płatki sobie robić. Mamy jakieś dodatki, owocki, posypki i tego typu rzeczy. I jak dalej sobie przejdziemy, To mamy jedzenie ciepłe. Ola! I mamy tutaj o jajeczniczkę, fasolkę, kiełbaski, boczek, szyneczkę. Tu pani robi placuszki, robi jajeczka. Tu można sobie zamówić jajeczniczkę. No i takie drobne pierdółki na ciepło. No idziemy, pokażę wam, jak sobie siedzimy na śniadanie jeszcze. Żona już zajęła nam stolik. Załatwiła pewnie już kawę. O, co fajne, jak jest pieczywko, mamy pieczywo, to mamy też tutaj opiekacz i można sobie zrobić samemu tosty. Na tarasie mamy o widok na ocean przy śniadanku. I tu mamy kawę, to jest kawa i mleczko do kawy w takich dzbanuszkach.
Tak wygląda stół. Tu jest moja maseczka. Taras się dzieli na dwie części. Na część taką oszkloną i nieoszkloną. My lubimy siedzieć w tej oszklonej, a ja sobie teraz piję kawę. Gracias! I idziemy przez basen. O, na basenie już słoneczko. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do zostawienia łapki w górę pod filmem. Widzimy się następnym razem.